Przesłanie prawdy moje Mojżesza Bogusława Gas. Leśne czytanie. W trakcie niedzielnych spacerów po lesie należy znaleźć odpowiednie miejsce do przeżywania Słowa Pana. Podczas czytania Słowa słychać szum drzew, śpiew ptaków. Jest to muzyka natury, przy której najłatwiej można odbierać i przeżywać Słowo Pana. Na leśne czytanie Słowa Pana najwięcej przychodzi istotnych. Cały las słucha Słowa Pana, które czyta Jezus Chrystus, ludzkich duchów tylko apostołowie, Bona Tyara i ja Mojżesz. Regularnie w ciszy i spokoju w otoczeniu zieleni przeżywamy Słowo Pana. Mimo że tyle już upłynęło czasu, żaden ludzki duch nie chce do nas dołączyć, a to takie budujące i mobilizujące. Po takim wymarszu człowiek naładowany jest energią na cały tydzień intensywnej pracy. Nic nie wyciszy tak ludzkiego ducha jak spacer po lesie i jedzenie darów natury. Jest to sama przyjemność, a zarazem nauka odbierania, interpretacji i przeżywania Słowa Pana. Czym wyższe nasze poznanie, tym wszystko staje się prostsze i logiczniejsze. Tylko ciemności są niejasne, nielogiczne, zakręcone i mamą ludzkie duchy materią. Nic nie jest tak ważne jak dbanie o swojego ducha, abyśmy mogli powrócić skąd wyszliśmy. Reszta to margines naszego życia, ale i nasze doświadczenia, które powinniśmy wykorzystać w codziennym naszym życiu. Nasze doświadczenia to nasze perły i dlatego powinniśmy jak najwięcej ich nazbierać, aby procentowały z korzyścią dla nas. Teraz ważne jest, aby nie zatracić się w nadchodzących wydarzeniach i podążać w kierunku światła.